Trzeba przestać żyć pod kloszem. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem, nasze spotkanie ze Słowem Bożym, Słowo Boże, które nas karmi. I też ten fragment w Starym Testamencie, mądrość Boża obficie zastawiła stół i zaprasza wszystkich, chodźcie, spożywajcie, posilcie się do syta. Ta Boża mądrość, która jest zawarta na kartach Pisma Świętego, zaprasza Cię każdego dnia. Chodź do mojego stołu, bierz, spożywaj, bądź syta, bądź najedzony, najedzona, niech Twoje głody będą zaspokojone poprzez moje słowo, które jest słowem miłości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za niedzielę, za Dzień Pański. Dziękuję Ci, że chcesz, żebym się zatrzymał, zwolnił, odpoczął. Niedziela, czyli nie dzielić, nie dzielić jakiejś miary, do wagi, do handlu, czyli nie działać. Chcę oddać Ci mój czas, bo wiem, że to Ty dla mnie będziesz źródłem pokoju, źródłem radości, źródła sensu i świadomego celu mojego życia, jakim jest zbawienie. Dobry Boże, Tobie zawierzam to dzisiejsze rozważanie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania niedzieli, 33 tydzień zwykły, rok C. Zaznaczam, że od pierwszej niedzieli Adwentu rozpoczynamy rok A. I to też jest taki ten cykl trzyletni, żeby lepiej poznać Słowo Boże. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony.
Zapytali go: Nauczycielu, kiedy to nastąpi? I jaki będzie znak, gdy się to dziać zacznie? Jezus odpowiedział: Strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: Ja jestem oraz nadszedł czas. Nie chodźcie za nimi i nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: Powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Będą silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą do królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej mowy. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie się mógł oprzeć ani się sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Ale włos z głowy wam nie spadnie, przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Jak się mają te słowa, że włos z głowy im nie spadnie apostołom, skoro Pan Jezus powiedział kilka zdań wcześniej, lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować. Będą was prześladować. I moi drodzy, właśnie, trzeba na to popatrzeć szerzej i całościowo. Pan Jezus w wielu momentach Ewangelii, w wielu momentach swojego życia, chociaż miał świadomość tego, że czyha na niego zasadzka, ponieważ chcą go zabić, to on przechodził pomiędzy nimi i nikt mu nic nie robił. Zatem ten symboliczny włos z głowy mu nie spadł. Jednak gdy nadeszła godzina, Pan Jezus wycierpiał. I oczywiście mamy to też na podstawie różnych objawień, te męki, to, że był właśnie ciągnięty za włosy, za brodę, być może też tutaj były te włosy wyrywane, żeby mu sprawić cierpienie, może korona cierniowa także rozdarła mu skórę głowy i przez to No, ten symboliczny włos z głowy mu spadł i też dosłownie. Ale moi drodzy, co jest najważniejsze? Że to przysłowie tak naprawdę odnosi się do ostatecznego zwycięstwa, czyli do zmartwychwstania. Czyli że gdy będziesz przy Chrystusie, gdy będziesz wierny Jego Ewangelii, to ostatecznie wygrasz. Wygrasz życie, życie wieczne. I trzeba przestać żyć pod kloszem, bo klosz sprawia, taki metalowy sobie wyobraźmy klosz, jakiś srebrny, tam pod nim są jakieś może owoce, coś innego. I my jesteśmy tym takim kloszem przykryci bardzo często. I my myślimy, że tylko to, co jest w granicach tego klosza, to jest wszystko. A jeżeli podniesiemy, to nagle otwiera się nowa przestrzeń. I tak samo tutaj. My czasami myślimy, że tylko ten świat i tyle. I żyjemy pod tym kloszem doczesności. A tak naprawdę Pan Bóg zaprasza nas do wieczności. I trzeba dalej się przebić oczyma wiary, nadziei i miłości. I moi drodzy, to co też powiedziała Maryja w Fatimie. Na koniec moje niepokalane serce zatriumfuje. Każdy, kto będzie ukryty w tym sercu, każdy, kto będzie zawierzony temu sercu, ten zwycięży i przez Maryję, która prowadzi do Chrystusa, osiągniemy zbawienie w Bogu, w Trójcy, który jest Ojcem i Synem i Duchem Świętym i który ostatecznie zwyciężył wszelkie zło, cierpienie, niesprawiedliwość, krzywdę. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie, chcę być Ci wierny. Panie, chcę być Ci wierny. Zapraszam Cię na wczorajszy wieczornik. Tutaj za chwilkę pojawi się okienko, warto kliknąć, 10 minut wysłuchać o prawie Bożym, o prawie Starego Testamentu. Zapraszam też jutro na ucztę przed śniadaniem i do korzystania z tych treści, które tutaj dla Was są. A na całą niedzielę, Dzień Pański, Dzień Błogosławiony, niech Was hojnie błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia do jutra.